Yo, cześć, siemanko, z tej story, strony Brzydal C R. Dzisiaj będziemy wbijać dwa tysiące pucharków i odblokujemy Dynamike'a. Jutro będzie specjalny odcinek z Robo Rube, Ruble i będzie w niedzielę quiz. No to widzimy się już, jak wbiję pięć tysięcy, y, dwa tysiące pucharków. Yo. Dobra, już jest, mamy plus pięć pucharków i mamy Dynamike'a. Proszę Państwa. I wlatuje Dynamike. Mamy już osiemnaście postaci. Otworzymy sobie Brawl Boxa. Dwa tikety. Także kończymy odcineczek. To jest taki krótki odcinek. Spodziewajcie się jutro odcinka o godzinie dziewiątej.